Słowo kryzys napisane po chińsku składa się z dwóch symboli. Jeden znaczy niebezpieczeństwo, a drugi okazja. John Kennedy. Witam Państwa serdecznie. Na naszych oczach rozgrywa się nowa historia. W dzisiejszym odcinku spróbujemy zrozumieć strategię Chin w dążeniu do zdominowania dolara na arenie międzynarodowej. Dlaczego były minister skarbówki Stanów Zjednoczonych Lawrence Summers widzi ogromny problem dla dolara w postaci kooperatywy państw BRICS, a obecny minister finansów Janet Yellen zaczęła gwałtownie wyrażać swoje zdanie, że sankcje U S A przeciwko różnym krajom stały się bronią skierowaną przeciwko samym Stanom Zjednoczonym. A na dodatek szef największego na świecie funduszu inwestycyjnego BlackRock, Larry Fink, przewidział poważną recesję w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tym razem o zbliżających się problemach dla dolara mówią nie jacyś tam celebryci, a ludzie, którzy jednak rozumieją finanse. Czy to koniec ery dolara, a potem całego systemu finansowego? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Dlaczego kraje BRICS stanowią ogromny problem dla dolara jako światowej waluty? Podczas wiosennych spotkań Międzynarodowego Funduszu Walutowego M F W i Banku Światowego w Waszyngtonie były sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych Lawrence Summers wyraził swoje zaniepokojenie sytuacją dotyczącą rosnącej liczby krajów, w tym Chin, Rosji i Bliskiego Wschodu, które się jednoczą i zdobywają globalny wpływ przeciwko U S A.
I think there's a growing
Rosną obawy o nasz podział, a co bardziej niepokojące, czuję, że rośnie poczucie, że nasza część może nie być najlepszą, z którą można się kojarzyć.
be associated with.
W rzeczywistości te obawy nie są bezpodstawne, ponieważ niedawna wizyta prezydenta Brazylii Luiza Inácio Lula da Silva ukazała nastroje jednego z największych państw rolniczych na świecie. Szef kraju karnawałów poważnie wypowiadał się przeciwko U S A, wzywając również kraje rozwijające się do porzucenia dolara amerykańskiego jako światowej, rezerwowej waluty. Dodał, że relacje między Brazylią a Chinami przekroczyły ramy wyłącznie eksportu surowców. Kraj Środka niedawno również pełnił rolę mediatora w negocjacjach między Iranem a Arabią Saudyjską, dwoma dużymi rywalami naftowymi na Bliskim Wschodzie. W wyniku tych rozmów Iran i Arabia Saudyjska zgodziły się po siedmiu latach na przywrócenie stosunków i ponowne otwarcie ambasad. Temat ten poruszyliśmy wcześniej w naszych filmach, więc nie będziemy się na nim skupiać.
Co więcej, członkowie OPEC plus, w tym Arabia Saudyjska i Rosja, niedawno zgodzili się zmniejszyć wydobycie ropy naftowej. OPEC plus to grupa dwudziestu trzech krajów eksporterów ropy naftowej, która regularnie spotyka się, aby ustalić, ile surowej ropy naftowej sprzedawać na światowym rynku. Już doskonale wiemy, że jeśli zasoby energetyczne są drogie, to ma bezpośredni wpływ na inflację, ponieważ transport towarów staje się droższy. I ostatecznie wszystkie wysiłki Fed w walce z inflacją po prostu zostają zniweczone. Jak Państwo myślicie? Pozostawcie swoje odpowiedzi w komentarzach. Zgadza się z powyższym i obecna prezes Skarbu U S A Janet Yellen. Szefowa Ministerstwa Finansów uznaje, że sankcje zachęcają kraje takie jak Chiny i Rosja do poszukiwania alternatyw dla amerykańskiego dolara w celu prowadzenia handlu. Jednakże wyjaśniła również, że jest to trudne zadanie ze względu na unikalne cechy dolara. Yellen uzupełniła to mówiąc: nie widzieliśmy żadnego innego kraju, który miałby bazową infrastrukturę instytucjonalną, która pozwoliłaby jego walucie tak służyć światu jak dolar. Jej słowa okazały się prawdą, ponieważ Bank Rosji doszedł do tego samego wniosku. W przeglądzie sektora finansowego instrumentów finansowych w Rosji stwierdzono, że zastąpienie amerykańskiego dolara będzie utrudnione ze względu na istniejącą strukturę handlu zagranicznego. Proszę Państwa, świat coraz bardziej się dzieli, a kluczowe w tej sytuacji jest nieuleganie emocjom. Pamiętajcie, racjonalne i chłodne myślenie to gwarancja waszego moralnego i materialnego dobrobytu. Z mojego osobistego doświadczenia chcę dodać, że wszystkie działania polityczne odbijają się na rynkach finansowych. W czasie każdego kryzysu szerzy się strach wśród ludzi. Tak jakby teraz nadszedł czas upadku dolara, ale od lat czterdziestych zeszłego wieku pogrzebać go jednak nie mogą. Jestem świadom, że nic nie jest wieczne, ale czy ten raz będzie ostatni? Głęboko wątpię. Wygląda na to, że ludzi wyganiają z dolara gotówkowego, aby manipulator odkupił go taniej. W czasie wszystkich kryzysów słyszy się te same komunikaty. Po prostu zmieniają się powody, dlaczego powinieneś sprzedać dolara. Spójrzcie na wykres dominacji dolara na świecie. A wszystko nagle się zazębi. Przypomnę, że jest to opinia naszego wydawnictwa. Również, jeśli coś się wydarzy z dolarem, znamy zasadę nigdy nie mów nigdy. Moi drodzy, trzymamy rękę na pulsie i na bieżąco dzielimy się z wami naszymi myślami. Idziemy dalej.
Co będzie z dalszą inflacją według prognozy C E O BlackRock Larry'ego Finka? Larry Fink, dyrektor generalny spółki BlackRock, zarządzającej aktywami o wartości ponad dziewięciu bilionów dolarów, przewiduje, że inflacja w U S A będzie utrzymywać się przez długi czas. Będzie ona dłuższa i surowsza. Innymi słowy, sądzę, że będziemy mieli czwarty poziom inflacji. Zgodnie z wypowiedziami C E O BlackRock Larry'ego Finka, jego prognozy dotyczące inflacji są dość stabilne, ale jeśli chodzi o przyszły wzrost gospodarczy, to już tak pewny swoich słów nie jest. W wywiadzie dla C N B C na początku tygodnia Fink twierdził, iż nie jest pewien, czy nadejdzie recesja w najbliższym czasie, ale za to może się pojawić w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Niemniej jednak na koniec wywiadu wyraził optymizm i pochwalił BlackRock, że mimo kryzysu na świecie nadal osiąga zyski. I nie kłamie. Raporty dochodów instytucji finansowych w U S A za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku potwierdzają to. Pojawia się w głowie pytanie, jak? Jak największe na świecie instytucje finansowe w czasach kryzysu, którego ludzkość nie widziała od lat trzydziestych ubiegłego wieku, może rosnąć, gdy cały świat cierpi z powodu kryzysu? Nie narzucam niczego, ale pojawia się też myśl, że ten bankiet jest na nasz rachunek. Co o tym myślicie, moi drodzy? A jeśli nie macie nic do powiedzenia, po prostu zostawcie byle jaki komentarz, aby YouTube widział aktywność i dalej promował nasze filmy. Nie przestanę powtarzać, że to wy decydujecie tu i teraz, czy kanał będzie żył i czy ludzie zaczną się budzić. A od nas na razie to wszystko. Nie zapominajcie również o lajku, subskrypcji i dzwonku. Z poważaniem, wasz Crypto Epidemic. Do usłyszenia, pozdrawiam.